Witam serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Android na pokładzie mojej Hondy. Robiłem już wiele filmików z zamówienia, z montażu, z recenzją i tak dalej. Linki Wam wrzucę może pod koniec i w opisie. Dzisiaj chciałem porozmawiać o internecie, gdyż skończył się właśnie rok, to znaczy minął rok i skończyła się moja oferta. Mianowicie miałem kupiony internet w Play, tak zwana karta na rok za tylko 50 zł. I powiedzmy, że byłem zadowolony z tego względu, że to kosztowało rzeczywiście tylko 50 zł i tam było 25 giga chyba netu i można to było sobie rozłożyć na rok, z tym, że nie więcej niż 2 giga na miesiąc. Czyli jeżeli przekroczyliście 2 giga, no to internet się po prostu wyłączał i trzeba było poczekać na przykład kilka dni do nowego miesiąca, żeby się z powrotem internet aktywował. Więc siłą rzeczy byłem w miarę zadowolony, bo to kosztowało średnio chyba, nie wiem, 5 zł miesięcznie. Ale była jedna wada. To była karta stricte internetowa, nie do rozmów. W związku z tym, a nie byłem tego świadomy, internet był tylko z masztów z Play. No wiadomo, że jest to samochód, więc jeździmy cały czas, więc tam, gdzie nie było akurat masztu Play, nie było internetu. Gdyż jak pewnie wiecie lub nie, Play, jeżeli chodzi o rozmowy, korzysta z tak zwanego roamingu, czyli jeżeli brakuje im masztu, to biorą zasięg z Orange'u, z T-Mobile i tak dalej, ze wszystkich możliwych sieci. Tak mają podpisane umowy. A że to była właśnie karta internetowa, to taka umowa tu nie obowiązuje, więc siłą rzeczy bardzo często jak jeździłem, nie miałem internetu i wtedy musiałem brać internet z telefonu, gdzie akurat mam T-Mobile, tam włączałem hotspota i tak dalej. Ale mimo wszystko stwierdziłem, że to jest tanie, ok, jak mi brakowało internetu, to przechodziłem na internet z telefonu, więc poszedłem grzecznie z powrotem po tę kartę za 50 zł i okazało się, że nie ma już jej w ofercie. To znaczy oni sami nie wiedzieli, niby jest, ale tak naprawdę nigdzie jej nie ma. Zadzwoniłem do kilku salonów, nie mają takiej karty. Więc zacząłem kombinować, co zrobić z internetem. Pomyślałem sobie, ok, chyba czas na abonament. W T-Mobile wydawało mi się, że mają abonament tylko internet taki jakiś śmieszny za 10 zł, ale okazało się, że mają za 20 zł. W Orange i w Play mają za 10 zł, ale jest to abonament, a ja nie chcę mieć po prostu abonamentu, nie chcę być uwiązany, chciałem jakąś kartę. Oprócz tego w Play niby jest 10 zł, 10 giga i oczywiście niedoinformowany przedstawiciel na infolinii powiedział mi, że spokojnie te 10 giga mam, póki nie wykorzystam. Więc ja pytam człowieka, ok, ja potrzebuję 10 giga, znaczy mi 10 giga wystarczy na kilka miesięcy, w związku z tym ja zapłacę 10 zł na kilka miesięcy, tak, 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 tak. Więc poszedłem też do salonu, a w salonie mi uświadomili mnie, że to tak nie działa. Siłą rzeczy musisz zapłacić 10 zł na każdy miesiąc, bo to jest abonament. A w Orange znowu jest coś tam 10 zł, ale chyba za 10 giga. Jak tylko przekroczysz, to od razu kolejne 10 zł, coś takiego, mnie to nie interesuje. Więc w Playu mi pan zaproponował kartę.
No i okazuje się, że dla mnie to jest coś, coś pięknego. No nie chcę to traktować za reklamę Playa, no ale siłą rzeczy chyba tak wyjdzie. Więc co się dzieje? Jest to karta nie internetowa, tylko karta normalnie telefoniczna. W związku z tym, co ważne, właśnie internet będzie, jeżeli braknie masztu Play, no to będzie z innych masztów w ramach roamingu. Więc to jest ogromny plus w stosunku do tamtej karty. I teraz tak, jest to karta bezterminowa, jak się tu chwalą, czyli tu jest napisane, ciesz się doładowaniami i pakietami bez ważności, czyli co sobie załadujesz, tyle masz, bez jakiegokolwiek limitu czasowego. Nie ma tak, że na przykład na miesiąc. Więc stwierdziłem, że to jest naprawdę super. Czyli kupuję sobie kartę za 5 zł i doładowuję sobie stricte internet. I tam wchodzicie, rejestrujecie się na Play24 i wszystko sobie online uruchamiacie. I pan mi zaproponował, rzeczywiście to jest dobre rozwiązanie, żeby sobie kupić pakiecik 6 giga za 25 zł bezterminowo. Czyli jeżeli ci wystarczy 6 giga na rok, no to na rok będziesz miał 25 zł, czyli śmiechu warte. Tak się zacząłem zastanawiać, ile ja miesięcznie wykorzystuję i wszedłem tu w ustawienia. Nawet nie wiedziałem, że mam takie ładne podsumowanie. Wchodzę w settings i mam użycie danych. I się okazuje, że on z każdego miesiąca mi ładnie pokazuje, ile zużyłem. Tylko nie wiem, czemu akurat jest ustawione od 22 do powiedzmy 20, czyli ostatni miesiąc, kwiecień i maj. I jak się okazuje, ostatnio wykorzystałem 1,3 giga. I tak się zacząłem zastanawiać, czy są dane z innych miesięcy i są. Transmisje dane przez Wi-Fi i proszę bardzo, tutaj mamy podsumowany, czyli tak kwiecień to już był, teraz marzec, 1 giga. O, gdzie ja tu wszedłem? Luty 1,18. Styczeń 1,42. Czyli co się okazuje? Że ja średnio zużywam około 1,3 giganetu miesięcznie. A na co to idzie? Generalnie gdziekolwiek jadę, idzie zawsze radio internetowe, TuneIn Radio, no i przeważnie myślę, że zawsze idzie nawigacja. Po prostu jeżdżę na nawigacji Google'a non-stop, nawet tutaj po mieście, gdzie mieszkam w Krakowie, gdyż właśnie chodzi mi o korki. Czyli cały czas nawigacja i TuneIn Radio, czasami coś z YouTube'a puszczę jakiś teledysk, jak dzieci mnie męczą. I na to idzie właśnie około te 1 giga netu. 1,3. Innymi słowy, ten mój pakiecik, który kosztował 25 zł, 6 giga starczy mi, wnioskuję na jakieś 4, może 5 miesięcy, czyli średnio wyjdzie te znowu 5-6 zł.
I czyli podobnie jak tam było, tylko że właśnie internet będzie wszędzie, bo Play ma jednak, mi się wydaje, że to jest jednak plus Playa, że oni mają podpisaną tą umowę roamingu, także tam, gdzie ich nie ma, coś się znajdzie, bo albo będzie T-Mobile, albo będzie Plus, albo będzie Orange. Ok, mniej więcej tyle w tym filmiku. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że przy okazji zmieniłem router w samochodzie, no bo to wszystko do tej pory szło na takim routerze, hotspocie mobilnym, to się chyba też nazywa 5372, z jego byłem w miarę zadowolony, chociaż zdarzało się, że on się jakby zawieszał. Jeżeli auto stało kilka dni, on niestety się zawiesił i musiałem go wyciągać tu ze schowka, tak, bo wam pokazywałem, że trzymam sobie go w schowku i musiałem go resetować i trochę mnie to zaczęło denerwować. Nie wiem, czy czasem to nie było związane z tamtą właśnie kartą stricte internetową. No nic, zobaczymy, jak będzie chodziło, jak to wszystko będzie chodziło na tej nowej karcie właśnie stricte już telefonicznej do rozmów, ale przy okazji kupiłem sobie właśnie nowy router, żeby sobie potestować, czy ten będzie się też zawieszał. To jest model 5573, no i zrobię Wam filmik z porównaniem tych dwóch routerów. Ok, dzięki.